7 maja 1994 roku czarny helikopter przez niemal godzinę ścigał nastoletniego chłopca w Harahan w stanie Louisiana. Śmigłowiec z zewnątrz był nie do rozpoznania. Nie było na nim żadnego symbolu, na podstawie którego można by zidentyfikować jego pochodzenie lub właścicieli. Chłopak był przerażony nie tyle niepokojącym wyglądem pojazdu, lecz groźnym zachowaniem załogi, która zeszła z pokładu na ziemię i celowała do niego z broni. Chłopak nigdy nie dowiedział się, czym naraził się tajemniczemu helikopterowi i jego ubranej w czarne uniformy załodze. Szef policji tamtego okręgu nie okazał się zbyt pomocny. Wydał oświadczenie, że helikopter należał do rządu Stanów Zjednoczonych i że cała sprawa leży poza zakresem jego kompetencji. Jak się okazało, nie był to jedyny taki przypadek ataku czarnego helikoptera. Tydzień później pasażerowie auta przejeżdżającego nieopodal Waszyngtonu przeżyli podobną historię. Przez wiele kilometrów byli ścigani przez czarny śmigłowiec. Czuli się bezsilni. Gdy kierowca zjechał na ubocze, z helikoptera spuszczono drabinkę linową, po której na ziemię zeszli uzbrojeni mężczyźni w czarnych uniformach. Kierowca wspomina, że miał duże szczęście, bo wzmożony ruch uliczny zmusił ubranych w czerń ludzi do wycofania się. Lecz do dziś drży na samą myśl o tym, co mogłoby się stać jemu i innym pasażerom, gdyby droga była opustoszała. Przypadków takich jak te w ciągu kolejnych lat było wiele, bardzo wiele. Najbardziej niepokojące jest to, że załogi helikopterów nawet nie silą się na udawanie, że mają pokojowe zamiary. Ich członkowie są w pełnej gotowości, by otworzyć ogień lub użyć innej formy przemocy, jednocześnie nie zdradzając swojej tożsamości. W marcu 1999 roku zgłoszono wiele przypadków zaobserwowania tajemniczych czarnych helikopterów w okolicach Pittsburgha. Zgłoszenia napływały często nawet co pół godziny. Jeden ze śmigłowców ponoć krążył ponad dachami domów przez 5 minut, a następnie odleciał. Co ciekawe, przez następne 3 tygodnie wracał w to samo miejsce dzień w dzień. Nigdy nie wytłumaczono tej dziwnej serii zdarzeń. Czy czarne helikoptery są w jakiś sposób połączone z tajemniczymi facetami w czerni? Osoby, którym udało się sfotografować helikoptery, miały podobno potem do czynienia z mężczyznami w czarnych garniturach. Następnie dostawali rozkaz opuszczenia terenu i zakaz wspominania komukolwiek o tym, co się wydarzyło. Faceci w czerni również konfiskują aparaty fotograficzne oraz klisze. Być może nigdy nie dowiemy się, do kogo należą czarne helikoptery i kim są tajemniczy faceci w czerni. Wydaje się jednak pewne, że nie wykonują misji pokojowej i że mają w nosie przestrzeganie fundamentalnych zasad demokracji i praw obywatelskich.